Cześć, witajcie, z tej strony Fifi, a w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie przegląd magazynu LEGO Star Wars numeru trzeciego na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Zapraszam. Ale zanim jeszcze zaczniemy, chciałem Was poprosić o zostawienie łapeczki do góry pod tym odcinkiem. Dobijamy pod tym filmem dziewiętnaście łapek do góry. Zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, ponieważ lecimy po trzysta subskrypcji i dziękuję Wam swoją drogą za dwieście pięćdziesiąt, bo mega się z tego cieszę. I co, wbijajcie na kanał montażysty, czyli Maciętego, no i na kanał grafika, czyli Hexagonka. Macie do nich link w karcie oraz w opisie. Yy, I teraz tak, bo jakby co do magazynów LEGO Star Wars. Poprzednia recenzja z LEGO Star Wars to był magazyn z Luke'em Skywalkerem. To był numer dwunasty na rok dwa tysiące dwudziesty, czyli ten grudniowy, o ile się nie mylę. No i przepraszam Was za to, że nie było numeru pierwszego oraz drugiego na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy na tym kanale, ponieważ po prostu nie udało mi się zdobyć tych magazynów. Za to numer trzeci mi się udało, yy, i mam nadzieję, że resztę też mi się uda i najprawdopodobniej pojawią się recenzje kolejnych, jeśli po prostu uda mi się je zdobyć. Ale nie przedłużając już, zaczynajmy. Dostajemy tutaj figurkę Mandalorianina z LEGO Star Wars, taką saszetkę z nim. Moim zdaniem fajny dodatek. Następnie przejdźmy sobie do magazynu i ogólnie dostajemy, jak już mówiłem, figurkę Mandalorianina. Ym, tutaj jest jakieś Rey kontra Rycerze Ren, chyba chodzi o ten zestaw. Yy, dwa niesamowite plakaty, możecie się im teraz przyjrzeć. Jest numer trzeci na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, kosztuje czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, wydawany jest przez Blue Ocean i posiada aż dwanaście stron komiksu. No i na okładce sami możemy zobaczyć Dartha Vader-, Vadera. Co ja mówię? E, mamy reklamę magazynu z LEGO Marvel Avengers z Venomem. Moim zdaniem magazyn całkiem spoko, ale wątpię, żebym go kupował. Mamy dodatkowo spis treści i następnie komiks, reżyser Vader. Oczywiście komiks tutaj w Star Warsach zawsze dosyć długi, nie podzielony na części, ale pomiędzy komiksem jeszcze mamy reklamę jakiegoś Star Wars Kids, w ogóle nie wiem, co to jest. Napiszcie w komentarzu, jak ktoś wie. No i komiks ciągnie się przez parę następnych stron w tym magazynie i następnie mamy dwustronny plakat, który sobie teraz wyrwiemy. Tak prezentuje się plakat z jednej strony, nazywa się Zagrożenie. Mamy szturmowca, no i maszyny kroczące. Natomiast z drugiej strony mamy Luka, y, C trzy P O, R dwa D dwa i księżniczkę Leję, czyli plakat mniej więcej z części czwartej, czyli Nowa Nadzieja. W tym miejscu znajdował się plakat i mamy tutaj grę, no tą tarczę, no występuje tam w kilku magazynach, ale raczej mega rzadko. Dalej mamy akcję i przedstawiony właśnie ten zestaw, o którym mówiliśmy na początku. No i dostajemy w nim takie figurki jak Rey i Rycerz Ren i drugi Rycerz Ren. Więc tak, przejdźmy sobie dalej. Mamy akcję.
Kolejną tu jest jakiś lot Sokoła Millennium i którędy wiedzie droga. I dalej mamy łamigłówki, misja ratunkowa. To są takie łamigłówki oczywiście związane z Mandalorianinem. W ogóle dostaliśmy w tym magazynie takiego Mandalorianina, a mi się wydaje, że lepszy byłby o, taki, który jest tutaj na mecie, który trzyma Grogu. No czy jeszcze nigdy nie oglądałem tego serialu Mandalorianin, bo z Gwiezdnych Wojen oglądałem tylko e, oryginalne filmy, ale zamierzam się zabrać za tego Mandalorianina. Dalej mamy zabawkę, po prostu informacja o naszym Mandalorianinie i komiks, nowa zbroja. E, jak coś, to te drugie komiksy ze Star Warsów, które są w magazynach, to zauważyłem, że one są tak bardziej... To są komiksy jakby bardziej o zabawce, którą dostajemy w danym magazynie. I tutaj sami widzicie, jest komiks właśnie o Mandalorianinie. I na końcu mamy pocztę, ga-, pocztę, galaktyczne obrazki. Są to prace, które wygrały konkurs z numeru dwunastego na rok dwa tysiące dwudziesty. I mamy tu takie prace jak Antosia, Augusta, Filipa, Huberta, Krystiana i Jagody. No i dalej mamy reklamę. Yy, chyba to są naklejki. Z... Nie, to jest magazyn z LEGO Jurassic World. Yy, nie album z naklejkami, bo zobaczyłem. Yy, nieważne. Który będzie dostępny od czwartego marca, czyli w sumie już jest dostępny, więc no. Raczej na moim kanale nie będzie, ale jeśli ktoś interesuje się serią LEGO Jurassic World, no to może sobie jak najbardziej taki magazyn kupić. Następny numer ukaże się szesnastego marca, czyli szesnastego marca dostaniemy kolejny już to magazyn z LEGO Star Wars i dostaniemy w nim figurkę Palpatina. Sami sobie zobaczcie, moim zdaniem to będzie najbardziej kozacki dodatek w magazynach LEGO Star Wars. I ten magazyn, choćby nie wiem co było, ja go po prostu muszę kupić, więc spodziewajcie się jego recenzji na tym kanale. Co my tu, co my tu jeszcze mamy? Oczywiście są na końcu rozwiązania i mamy więcej akcji LEGO, mianowicie ten magazyn z LEGO Jurassic World, z LEGO Marvel Avengers i z LEGO D C Batman. No i na końcu, no nie wiem co to jest, po prostu nie wiem co to jest, ale wiem, że tutaj na ostatniej stronie mamy, mamy właśnie coś o Baby Yodzie, o Grogu, nie wiem, jakiś podwieczorek, ochronił się, poszukiwany, nieznany gatunek, wiek pięćdziesiąt lat, no i cenny ładunek. Ale moim zdaniem warto kupić ten magazyn właśnie po samej zawartości, ale no chyba, chyba wiadomo, że każdy będzie kupował ten kolejny, bo jak Palpatine, no to jednak, no jednak każdy raczej mi się wydaje, że będzie chciał go zakupić. A teraz przejdźmy sobie do samej figurki. Powie mi ktoś, czemu w Star Warsach jeszcze nie zmienili formatu zapakowania. W ogóle sami zobaczcie, jestem w trakcie budowania figurki, dostaliśmy tu jeszcze taki woreczek.
Z jakimiś szarymi elementami. Ciekawe, do czego on służy. W ten oto sposób prezentuje się nasza figurka Mandalorianina. Moim zdaniem wygląda całkiem ciekawie. Fajny moim zdaniem ma tors z przodu. Oczywiście posiada blaster, z tyłu pelerynka, fajny hełmik, do tego antenka. No niestety, co do twarzyczki, no to niestety na jego główce nie zostało nic nadrukowane, co moim zdaniem jest troszeczkę minusem tej figurki, ponieważ yy, no po prostu yy, Lego mogłoby się trochę postarać i zrobić mu główkę, no chyba że tak faktycznie ma być. E, I jeszcze dostaniemy, dostajemy do niego taką oto część, zaraz pokażę Wam, do czego ona służy. Jakby do tego właśnie służy ta część, żeby zrobić mu jakby taką maskę z tego, rozumiecie, o co chodzi, bo tutaj dostajemy właśnie kilka tych antenek na hełm, kilka sztuk pewnie dlatego, żeby były też zapasowe te antenki, które zakładamy mu na głowę, ale możemy też założyć mu właśnie te takie oto maski, żeby właśnie wyglądał w ten oto sposób. No moim zdaniem figurka wygląda bardzo fajnie i jak najbardziej się po niej opłaca też kupić ten magazyn. Moja ocena magazynu osiem na dziesięć. Moim zdaniem magazyn w samej zawartości jest dosyć ciekawy. No, plakaty są troszeczkę średnie, ale jak najbardziej wszystko też uzupełnia ta figurka Mandalorianina z tymi dla nas dodatkowymi zapasowymi częściami, które są też, no wiadomo, nie znajdują się po prostu w każdym zestawie, więc no. Więc moim zdaniem warto kupić ten magazyn. No wiadomo, jak ktoś kolekcjonuje, to chyba wiadomo, że kupi, ale moim zdaniem warto, polecam, więc kupujcie jak najbardziej. Jest to magazyn z lutego, więc w sumie już powoli będzie znikał e, ze sklepów. I co, ja już Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki do góry oraz subskrypcji z dzwoneczkiem na tym kanale, ponieważ lecimy po trzysta subskrypcji. Zapraszam Was serdecznie na mój drugi kanał, czyli Fifi LEGO Fan dwa. Na drugim kanale gramy sobie w gry LEGO, ale też będą gry nielegowe. I wbijamy na tamtym kanale z pięćdziesiąt subskrypcji, tam w ogóle lecimy już po setkę. No i co? Zapraszam Was też na mój trzeci kanał, choć tam nic nie ma, więc piszcie jakieś propozycje, proszę Was, co mog- moglibyśmy nagrywać na trzecim kanale, co ja bym mógł nagrywać na trzecim kanale. Yy, mam też TikToka, do którego też Was serdecznie zapraszam. Yy, I co? Ja już się będę z Wami żegnał. To tyle. Siemka!